Cześć, witam Was w kolejnym oraz ostatnim już odcinku z otwierania kalendarza adwentowego LEGO Harry Potter. Okej, więc powiedzmy, że nie owijam w bawełnę, tylko po prostu przechodzę do otwarcia, ponieważ naprawdę mam tego dosyć. Okej, w okienku 24 znajduje się, strzelam, że jest to ten kominek. Zaraz, co? I naprawdę myślałam przez chwilę, że nie dostałam tego kominka i myślałam, że będzie w okienku 24. No nic, Astrid zajebała się w akcji. W każdym razie mamy nasze elementy. I w gruncie rzeczy są to podobne rzeczy do tego, co było w Polybagu, więc Astrid nie mam pojęcia, po co żeś go kupowała. Ja wiem czemu, ponieważ chciałam coś na Mikołajki z Harry'ego Pottera. Chyba to jasne. W każdym razie, czemu nie mówicie, że nic nie widzicie? Okej, ja się biorę za budowę i widzimy się za chwilę, ponieważ zajmiemy się tym wszystkim, jak już to złożę. Chyba jasne. <laughs> Okej, jakbym miała to nazwać, to jest to zestaw startowy ucznia Hogwartu, tak to mogę skutecznie, myślę, że nazwać. W każdym razie mamy tutaj Hedwigę, więc mam dwie Hedwigi, świetnie. Książkę z zaklęciami. Tutaj mamy chyba ogólnie list do Hogwartu, tylko że już otwarty. No, tam jest Dear Mr. Potter. We are pleased. Mogłabym to przeczytać, ale chyba wam zrobię zbliżenie i ewentualnie napiszę tłumaczenie. Mamy skrzynkę z ciuchami prawdopodobnie oraz różdżkę. Nawet dwie, bo w zapasie. Okej, a więc pierwszą rzeczą jest list do Hogwartu i to się da przeczytać, ale nie mam lupy jakby przy sobie, bo gdzieś ją zgubiłam. Chociaż <laughs> patrzcie, jaką mam fajną lupę. Z magazynu Scooby-Doo sprzed, kurde, kilkudziesiąt lat. Nie no, kilku. Może lepiej to widać, nie wiem. W każdym razie ja tego nie przeczytam chyba, bo to jest ogólnie taka czcionka mało czytelna. W każdym razie mamy podpis McGonagall, prawdopodobnie. Mamy logo Hogwartu tutaj, więc ogólnie wygląda to fajnie, chociaż szkoda, że nie dostaliśmy również koperty. Różdżkę wszyscy widzieli, myślę. Mamy tą książkę, którą dostałam już w polibagu i ona się tutaj otwiera i mamy właśnie obrót i trach Wingardium Leviosa. Tu się zamyka. To jest bardzo fajny element akurat. Mamy sowę, Hedwigę. Wygląda tak samo analogicznie do tamtej z tamtego polibagu. Ale fajnie, że mam dwie w sumie. Mamy nadruki i wygląda świetnie. Mamy tabliczkę czekolady z kokardką oraz kufer. Tak to powinnam w sumie nazwać, kufer. Z Hedwigą w środku. Dobra, tak to wygląda. Jest to mój pierwszy taki mega jasny kufer, bo ogólnie to skrzynki zazwyczaj są takiego koloru. Ale myślę, że dali taki kolor, ponieważ to się zbytnio teraz wszystko razem nie zlewa. Dobra, pokażę wam tą różdżkę jeszcze raz, bo potem będziecie marudzić, że nie pokazałam. <laughs> Dobra, nieważne. W każdym razie to było okienko 24. Okej, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta podróż wam się podobała poprzez magiczny świat Harry'ego Pottera ze mną, Astrid. No i tyle. Tak to wygląda, tak to się wszystko prezentuje na tej makiecie. Nie wiem, mi się podoba. <laughs> W każdym razie dzisiaj jest 24. Zapraszam was na odcinek specjalny, który pokaże się już niedługo. Dam wam tutaj na ekranie godzinę, myślę, albo w ankiecie, w adnotacji, ponieważ jeszcze muszę to nagrać i zmontować. Chwilę sobie poczekacie. W każdym razie mam nadzieję, że wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Wesołych świąt i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!